Nieco kolejkę możemy oglądać takie starcia tytanów. Adrenaliny z pewnością tu nie zabraknie. Obyśmy zobaczyli grad bramek. Kto wygra nadchodzące spotkanie? Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Tomasz Smokowski, a razem ze mną Jacek Laskowski. Oglądamy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Żeńska reprezentacja Finlandii kontra Islandia.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
No to zaczęło się. Jest kilka rozwiązań do wyboru. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Oj, nie przyłożyła się do tego. Hmm, miało być groźnie, ale jednak nie tym razem.
Sporo się o niej mówi i bez wątpienia jest to zawodniczka, która przykuwa uwagę.
Dwie bramki w ostatnim meczu mówią same za siebie. Jest w takiej formie, że i dzisiaj pewnie też coś dołoży.
Oj, ależ piękna podcinka! Piękna bramka, doskonała technika, idealne wykorzystanie sytuacji. Wielkie, wielkie brawa!
Tylko na to spójrzcie, drodzy Państwo. Dopiero w powtórce widać cały kunszt tej podcinki, precyzję tego strzału i jego okrutną bezwzględność. To była chwila czystego piłkarskiego piękna.
Wznawiamy więc grę po pierwszej bramce w tym spotkaniu. Ingibjörg Sigurdardottir. Johansdottir. Ingibjörg Sigurdardottir. Brynjarsdottir. Johansdottir. Dobry teraz atak na piłkę. Mało ma miejsca. Niedokładne teraz podanie. Ma z kim rozegrać tę akcję. Zagrywa w pole karne. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Vigusdottir. Wilhelmsdottir. Przejmują teraz piłkę. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Tak jest! Pakuje piłkę do siatki. Dołożyła w ten sposób drugą bramkę przewagi.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
Gramy dalej przy wyniku dwa do zera. Johansdottir. Brynjarsdottir. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Ależ zagranie!
To może być dobry początek akcji.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. W pierwszej połowie spisała się naprawdę nieźle. Teraz tylko utrzymać to do końca.
Jest dziś motorem swojej drużyny, co potwierdza strzelony gol, ale też sposób, w jaki absorbuje defensywę.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Vigusdottir. Vilhjálmsdottir. Vigusdottir. Jak to rozegra? Piłka dalej w grze. No i kolejna bramka! Tym golem dopełnia masakry, ale może to jeszcze nie koniec.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Ingibjörg Sigurdardottir. Vigusdottir. Brynjarsdottir.
Skutecznie teraz broni piłkę.
Dobre przytrzymanie, skupia uwagę na sobie.
Do końca tego spotkania pozostało pół godziny. Uwaga! Może strzelać! Dalej jest groźnie. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Gramy dalej, już cztery do zera. Jessen. Wilhelmsdottir. No, niezwykłe minięcie. Co teraz? Świetna interwencja. Atak udaremniony, mają piłkę. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja.
Tak, obrona pokazała się z niezłej strony.
Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Co za sytuacja! Piłka o centymetry mija bramkę.
Przechwyt, szybkie rozegranie, dobry strzał. Zabrakło tylko piłki w siatce.
Odzyskują teraz piłkę. Brynjarsdottir. Ingibjörg Sigurdardottir. Kuika. Kuika. Koivisto. Öling. Koivisto. Znowu mają piłkę.
Ta część spotkania zostanie przedłużona o dwie dodatkowe minuty. Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Koniec. Po takim meczu myślę, że może czuć ogromną dumę. To był futbol nie z tej ziemi.
Wybitny występ. Oczywiście zabierze ze sobą piłkę na pamiątkę po zdobytym hat-tricku. Ręce same składały się do oklasków i to nie tylko przy bramkach, ale w ogóle kiedy oglądaliśmy grę gwiazdy tego spotkania.